Chop mianowany Tajwan. Tajla piyrszŏ. Byda ôsprawioł ô chopie, kerego już miyndzy nami niy ma. I ani to kamrat, ani przŏciel, ale werci sie ô nim spōmnieć, bo bōł blank, ale to blank inkszy. Wiycie, żŏdyn już niy bŏczy, jak ôn sie tak richtig po ôjcach mianowoł. Wszyscy go sam u nŏs wołali Tajwan, a to chyba beztōż, iże kej sie sam ino do naszego Chorzowa przikludziōł, miyszkoł na Tajwanie, we takim wulcu, hotelu robotniczym, takim wulchausie, kery przinŏleżoł do naszego werku, do tyj Huty Kościuszko. Jaki bōł stary, tyż żŏdyn niy poradziōł genau pedzieć. Przijechoł do werku zarŏzki po wojnie, na tela bōł mody, że go bez wojna do wojŏkōw niy wziyni, a na tela stary, co go ci już do szule niy musioł łamzić, ale mōg zarŏzki we werku napocznōńć robić. Bakoł na Morganie, na nojgorszym walcwerku, na walcowni drutu. Tyn, co mŏ jakisik anōng ô werku, to genau wiy, genau miarkuje, iże nojgorszŏ robota to zawdy była na walcwerku, na drucie, we Kościuszko abo na ciynki blasze we Batorym, we dŏwniyjszyj Bismarck Hity. Szykowny, galantny karlus to ôn niy bōł, ale niy idzie pedzieć, żŏdyn ci tam ś niego huncwot, chachor, chocia wysłepać swoji poradziōł. No ale tyż czytoł ci wszyjsko, co mu w grace wlazło, ksiōnżki, cajtōngi, lebo i reklamy kajś na roztōmajtych tytkach we haźliku. Krōm czytaniŏ mioł jeszcze rŏd poszkacić, dziw iże gorol a szkata fest poradziōł grać. Niy wiym ci, eźli bōł żyniaty, eli niy. No ale jakosik tam frela zawdy sie kole niego ciyngiym metlała. Tyż niy za tela gryfnŏ i kej ôn, ryszawo, piegato, nikej tyn kołŏcz ze posykōm, ale ze takōm ci jakosik srogōm żałościōm i jankorym we tych jejich brunotnych ôczach. I była ś nim, i niy była. Tak choby do kupy byli, ale tyż kole sia niyrŏz przelazowali jak blank cudze. Piestrzōnek na palcysku miała, bo ji go kejsik we gorzole po trzinŏstce sprawiōł, fōndnōł. Przilazowała ci drugda do jego ańcli we wulchausie z rańca, zmaraszōnŏ, ścioranŏ, na fleku. Haji ôn niy robiōł, tyż niy larmowoł jak inksze chopy, ino tak jakosik kamratōm we hotelu abo i we werku we ślepia ci niy poradziōł wejzdrzić. Cosik ci tam mrōncoł, iże niy ma sie przeca ô co tropić, ôna swoji lata mŏ, je na tela starŏ, iże wiy, co robi, i ôn jij niy bydzie sztyjc wachowoł. Ôn już zaś, jak kożdy fyrnio, kożdy samotny karlus, lecy kedy tyż i szychta zabroł, ale żŏdyn majster, czy to bōł Engelbert Wieczorek, Paweł Skwara abo Kufieta, bumeli mu niy pisali, bo Zaś trza było, to Tajwan zawdy na bajka, na tuplowa przyszoł, abo na drugo szychta po jego szychcie ôstoł. Za kamratōw, kere kejsik ci tam, kajsik ci tam posłepali, poradziōł i cołko szychta ôdrobić, a musza pedzieć, co robota na Morganie była pierōnym ciynżko. Bakało sie pōł godziny we gorkim przi ôwijaniu ôcelowych czerwiōnych szlangōw, a za tym pōł godziny dychało na lufcie na takij fojerpauzie. Nojgorzij to było bez lato, kej przi takij hicy na dworze luftu ci blank niy szło łapnōńć, a woda, kej sie kōmu szwaja pociōła, to szło na fajrant ze holcokōw wylywać. No i Arbeitancug to po takij szychcie na drugi dziyń poradziōł ze tyj soli stoć sōm we szpindzie bez bigla. Wszyjskim ludziōm, kere bez Chorzōw przejyżdżali, podobało sie, kej ze Morcinōw blyndowały ci flamy na cołko sztreka, na Katowicko, abo kej już zaś szlaka wylywali ze kolybōw na hołdzie na Nowyj. Niyskorzij to jakosik we połowie 70. lŏt za Gierka wypokopili taki sztyrobrygadowy systym roboty, tak ci to tym robolōm ichnie angibery eklerowali, coby dać ludziōm dychnōńć, chocia to wszyjsko było gōwno prŏwda, bo kożdy we werku bakoł 4 dni za rajōm, po kerych mioł ino 48 godzin fraj i tak hajrowało sie świōntek, piōntek i niedziela naôbkoło. I tak ci sie to kulało ôd piyrszego, ôd forszusu do 15., do geltaku. Ôd trzynŏstki do Floriana stōwa abo dwie na sztyruch ze majstrowskigo i rŏz do roka raja do pracowniczyj kasy zapomogowo-pożyczkowyj. Szło tyż borgnōńć na halbecka abo ino kwarytka ôd Hertla, kery we swojim holcbajnie portmaneje kukoł, no ale u niego to ôd kożdyj sety, tela genau w tyn czas na halbka stykło, trza było bez dwa tydnie dycha cynzōw dociepnōńć. Bez tyn czas jakisik urlaub, dziepiyro po 10 latach bōł cołki miesiōnc, jak nasze beamtry mieli, dwa, trzi dni po geburstaku, po geltaku, po rajzie do familije na wsi i bez rewiru, bo sie niy wierciło. Bali kej i jakisik przipad, nieszczynsny cufal sie chopowi przitrefiōł, to tyż, coby niy było ôstudy, majster snochwiōł, coby przilazować do roboty, bo lekszyjszŏ bez pora dni robota we papiōrach i papiōrach niy stoi. A w tyn czas roztōmajtych nieszczynsnych cufali to na Morganie było aże za tela. A to szlanga sie kole szłapōw ôwinōła, a to jakisik apfalt za kragel fuknōł, a to skōra zgorała ôd tego gorkigo.
Doczkejcie, bydzie dalszyj.